Moje dziecko, przyjmij teraz to słowo błogosławieństwa. Modlę się, aby pokój okrył Twoje serce jak delikatny płaszcz, aby Twoje myśli były lekkie jak wiatr, a nadzieja zakwitła w Tobie jak ogród wieczny, który nigdy nie traci barw. Niech Twoje kroki znajdują otwarte drogi, niech Twój głos rozbrzmiewa prawdą, a Twoje marzenia zyskają silne skrzydła, by sięgnąć niemożliwego. Kiedy idę z Tobą, nic nie jest zbyt małe, a żadna obietnica nie jest zbyt odległa, by się spełnić w Twoim życiu. Zostałeś stworzony, aby żyć w pełni, uśmiechać się bez lęku, zbierać owoce radości i dobroci w każdej porze. Niech Twój dom będzie schronieniem pokoju, Twoja praca źródłem spełnienia, a każde spotkanie na Twojej drodze światłem, które rozjaśnia. Dziś ogłaszam nad Tobą pomyślność na Twoich ścieżkach, spokój w Twoim umyśle, obfitość miłości w Twoim sercu. Bo jesteś wyjątkowy, wybrany, a Twoje życie jest boskim darem, którego potrzebuje cały świat.